Adam Skrodzki. Rękawiczki wojowniczki, czyli supermoce na wyciągnięcie ręki. Fragment rozdziału Sobota, zabawa czy robota? Wydawnictwo Dwukropek. Kwiatuszku, zaczął czule tata, całując mamę w dłoń. Kwiatuszku, nie mogę patrzeć, jak się męczysz. Tyrasz cały tydzień i zasługujesz na odpoczynek, dlatego zabieram cię nad wodę. Popływamy na kajakach. Pospacerujemy wzdłuż brzegu i złapiemy trochę słońca, wylegując się na kocyku. Kruszynko, jesteś taka bladziutka. Ależ najdroższy, odparła przesłodko mama. Z przyjemnością pojadę. W tym momencie zrobiła pauzę i dokończyła już zdecydowanie ostrzej. Tylko najpierw trzeba posprzątać mieszkanie, zrobić dwa prania, ugotować obiad, dopilnować, by dzieci odrobiły lekcje i wtedy możemy pojechać. Ale w odwiedziny do mamusi. Tata wiedział już, że jego plan się posypał. Bąknął jedynie, że nie mogą odwiedzić mamusi, gdyż coś stuka w silniku i auto musi trafić do mechanika. A nad jezioro by dojechało? Spytała mama ze zrozumiałą ironią. O, widzisz, tata zwęszył szansę. Nad jeziorem jest dobry mechanik i zostawiłbym mu samochód do sprawdzenia. Połączylibyśmy przyjemne z pożytecznym. Linia obrony taty poległa na chwyceniu się brzytwy, bo sam chyba nie wierzył, że mama da się na to nabrać. Dlatego też, gdy padło polecenie obrania ziemniaków, usiadł grzecznie w kuchni, upewniwszy się tylko, czy aby nie obrać od razu marchewki. Gdy już prawie pożegnał się w myślach z wodną eskapadą, nieoczekiwanie do kuchni nadciągnęły posiłki. Zwykle posiłki z kuchni wychodzą. Tym razem jednak wparowały w sile trzech reprezentantów najmłodszego pokolenia rodziny Stelarzyńskich. Jedziemy nad wodę! Zaczął Michał, lat dwanaście, ksywa Gumowe ucho. Dotąd podsłuchując pod drzwiami wolał się nie wychylać, ale widząc klęskę taty postanowił niezwłocznie wkroczyć do akcji. A lekcje odrobione? Mama odpowiedziała pytaniem. Michał miał jednak odpowiedź na nie, zanim w ogóle wszedł do kuchni. Prawdę mówiąc, miał na nie odpowiedź od kiedy w połowie drugiej klasy zbrzydło mu odrabianie zadań domowych. Umiem czytać, pisać i liczyć. Tyle w życiu wystarczy. Chyba nie powiesz mi, że znajomość przekroju geologicznego litosfery przydała ci się na coś w życiu. Nie, przyznała uczciwie mama. No właśnie. Ale przydało mi się świadectwo ukończenia szkoły podstawowej. Koniec dyskusji. Czytał Czarek Papaj.